Gdzie jest Kapek?
Alicjo, Felku, na górze!
Kapek? Jak ty się tam dostałeś?
E, nie wiadomo. Najpierw byłem tam, teraz jestem tu. O, a teraz jestem nigdzie!
Ach, rety!
E, wybacz, Felku, to tylko ja. A przynajmniej część mnie.
Robi się coraz dziwniej. Lepiej odnajdźmy kota z Cheshire.
Ach, o, czy ty możesz przestać mnie tak straszyć?
Wzywałaś, Alicjo? Zastanawiałem się, gdzie jest moje śniadanie.
Przepraszam, kocie. Obawiam się, że teraz mamy większy problem.
Ja niechcący przypadkowo zjadłem parę garści twojej granoli. I teraz...
Jesteś tam i tutaj, no i wszędzie.
Tak! I ciągle znikam!
<laughs> To jasne! Tak się właśnie dzieje, kiedy ktoś zje kuriozalną granolę. Jeśli skubniesz odrobinkę, rozpłyniesz się na chwilkę, lecz jeśli zjesz więcej niż dwie, to niby wszystko gra, a potem znikasz i pa, pa! I znów cię widać tak jak mnie. Pychota to dla kota rajska uczta na sto dwa, lecz duża dawka dobra bywa zła. Jeśli chciałbyś zniknąć od tak i poznać kota z Cheshire świat, to śmiało schrup ich ile chcesz. Lecz gdy nie trzymasz ziemi się, to chyba coś tu poszło źle. Uważaj, jak dużo jesz. Pychota to dla kota rajska uczta na sto dwa. Zbyt duża dawka dobra bywa zła. Czy z mojej winy tak się zadziało? Bo mogłem przecież ostrzec was. Z głodu konało to moje ciało. Zapytać mogłeś, był przecież czas. Pychota to dla kota rajska uczta na sto dwa, lecz duża dawka dobra bywa zła.
Subskrybuj, by znaleźć więcej filmów i włącz Disney Junior, gdzie obejrzysz swoje ulubione seriale.